Cześć, jesteśmy Kuba.
Kacper.
I Konrad.
Recenzja ta to fragment jednego z epizodów podcastu TrójKast. Link do pełnego materiału znajdziecie w opisie. Zapraszamy.
A teraz do mikrofonu. Chociaż on cały czas jest przy mikrofonie, bo, bo przecież Konrad, który nie przerywa, to, to nie jest Konrad. E, ale Konrad teraz zajmie się grą o bardzo długim i, i takim nietuzinkowym tytule.
<laughs> O, co znalazłem?
Okej.
<laughs>
Naprawdę cię to bawi, kurwa, Konrad, to jest... Dobrze.
Ale ile radości, ile radości.
doktor Livingstone doktor Livingstone, I Presume. Tak? Czy tak to się czyta?
Prawie. E, tak, Adrian podesłał nam e, poza Electroridem kod e, na jeszcze jedną grę i to jest gra, która nazywa się doktor Livingstone, I Presume. E, jest, tak, jest to tytuł, który jest bezpośrednim cytatem.
Presume, okej.
Teraz sobie aż muszę sprawdzić, jak ten pan się dokładnie nazywał.
Mo- może z Saszy Grey, Konrad. Nie.
Nie, nie, to zawsze było hops, hops, hops do buzi. Pan się nazywał bodajże Henry Morton Stanley, tak? I to jest postać historyczna, która została w dziewiętnastym wieku wydelegowana do odnalezienia tytułowego tutaj też Davida Livingstone'a. Był to doktor szkocki, podróżnik i odkrywca, który przyczynił się do, do sporych odkryć, jeżeli chodzi o kontynent Afryki. No, na przykład przewodził on też wyprawie mającej na celu znalezienie źródła Nilu. Historia Livingstone'a jest taka, że w pewnym momencie on zaginął, jego współpracownicy zgłosili w ogóle jego śmierć. Natomiast Henry Morton Stanley został przez New York Herald bodajże wysłany z misją odnalezienia Livingstone'a, nie, nie pamiętam dlaczego tak naprawdę, ale znalazł go i, i te słowa, czyli doktor Livingstone I Presume, były pierwszymi słowami, które Henry Morton Stanley do doktora Davida Livingstone'a wypowiedział. I gra o tym samym tytule, doktor Livingstone I Presume, nie ma zbyt wiele wspólnego z tą historią.
Okay.
Po...
<laughs> Zajebiste wprowadzenie w takim razie.
To jest, to jest, <laughs> ale to jest ważne, ponieważ, ponieważ,
<laughs> Kurwa, opowiada tutaj jakieś historyczne wydarzenie.
Ja se myślę, jaki,
Ale to nie ma znaczenia.
ale to jest, to jest,
jaki kurwa inteligentny się znalazł.
No.
to jest, to jest ważne, bo
Obejrzał odcinek Cejrowskiego, wiesz, <laughs> zapamiętał wszystko, spisał sobie, opowiada teraz.
Tak, i tam David Livingstone też chodził do Afryki i podchodził do Murzyna i mówił, co kurwa, po polsku nie rozumiesz? Dawaj tu kurwa tą, co to masz? O, proszę państwa, to jest Murzyn, jak w tej paście, tak? <laughs>
O mój Boże.
No, dlaczego, dlaczego o tym opowiadałem? Opowiadałem o tym, ponieważ ta gra wciąż traktuje o Davidzie Livingstone'ie i Henrym Mortonie Stanleyu, który w ogóle jest też głównym bohaterem gry. Natomiast nie opowiada tutaj historii, która wydarzyła się faktycznie, a jest bardzo luźną, luźną jej adaptacją do tego stopnia, że można by ją ochrzcić było alternatywną historią, ponieważ jest to gra, która, w której Henry Morton Stanley i David Livingstone są już od dłuższego czasu przyjaciółmi, odbyli jakieś tam przygody na safari w Afryce i Henry dostaje pewnego dnia list od swojego serdecznego przyjaciela Davida, w którym ten prosi go o pomoc, aby on przy, przybył do jego domostwa, posiadłości gdzieś w Afryce i w czymś mu tam pomógł. Nie, wie, nie wiemy, o co chodzi, to była prośba o pomoc po prostu, coś się dzieje źle. Więc wyruszamy i cała, cała przygoda rozpoczyna się, kiedy my już do tej posiadłości docieramy i cała ta gra, to ładnie twórcy określili, mi się to bardzo, określenie bardzo podoba. I cała ta gra jest takim odwróconym escape roomem. I oznacza to mniej więcej tyle, że nie wiem, czy byliście kiedyś w escape roomie, ale no koncept jest raczej prosty do...
Ja byłem w chińskim escape roomie.
O proszę, to, w, to można by to całym krajem nazwać chińskim.
Kurwa, dobrze, że nie byłem sam.
<laughs> Ty dalej jesteś w chińskim escape roomie, tylko, tylko masz open worlda teraz. <laughs>
Czy to trochę śmiech przez łzy u Kuby tak <laughs> naprawdę w tej chwili.
Tak, tak, tak.
Bo...
Kurwa, się skończy jak w Far Cry'u jeszcze zobaczysz. Kurwa. Ojej. O. W każdym razie, jeżeli ktoś nie wie, <laughs> czym jest escape room, to już śpieszę z wytłumaczeniem, bo to jest taka prosta <laughs> z Sejrowskiego.
O, będzie definicja z Cejrowskiego. Będzie.
No nie no, koncept jest prosty, nie? Zamykają cię w pomieszczeniu i twoim celem jest z niego ucieczka. No, nazwa już jak sama na to wskazuje. I dlaczego doktor Livingstone, I Presume jest odwróconym escape roomem? No, dlatego, że tutaj zamiast uciec z tej posiadłości, staramy się dotrzeć do jej jak najgłębszych zakamarków, odkryć ten tam sekret, co tam się z tym Livingstone'em wydarzyło i żeby to zrobić, no musimy rozwiązywać kolejne to zagadki, łamigłówki w, w kolejnych pomieszczeniach tego budynku. To są takie Przez większość czasu one są dosyć, dosyć proste. Wystarczy połazić po tym, po, po tym pomieszczeniu, po, polizać te ściany, coś tam odnaleźć, żeby ruszyć dalej. Sporadycznie musiałem się wspomagać poradnikiem, ponieważ no ja nie jestem zbyt lotnym człowiekiem, więc czasami czegoś nie łapię. Zwłaszcza, zwłaszcza w takich sytuacjach, bo ja te, tego typu zagadek absolutnie nienawidzę. Bo jeżeli tam są jeszcze jak, jak, jakieś yy, takie, że coś tam trzeba znaleźć, tu połączyć jak, jak, jakieś tam linie i inne chuje muje, to jeszcze to ogarniam. Natomiast w Livingstone są takie, takie zagadki, których ja z powodu tego, że ja nie mam w ogóle słuchu muzycznego, to ja nie, mo- nie mogę ogarnąć. To są właśnie zagadki dźwiękowe, w którym pan ptaszek przylatuje i tam coś ćwirczy i my to jego ćwierkanie musimy odegrać na kalimbie. No to jest dla mnie w ogóle, ja, ja nie łapię i coś tam klikam, wydaje mi się, że jest spoko, ale nie jest, bo, bo, bo nie ruszam dalej. Zdarzały się też gorzej zaprojektowane zagadki, jak układanie takiego klucza. No tam trudność polegała przede wszystkim na tym, że sam interfejs był beznadziejnie zaprojektowany i było to po prostu strasznie niewygodne i nieczytelne. Natomiast przez, jednak przez większość czasu te zagadki są bardzo spoko, one są dobrze zaprojektowane, sensowne, da się je, je, je fajnie wydedukować bez uciekania się do poradników i to jest taki typ gry, który raczej relaksuje. Ta historia nie jest znowuż jakoś bardzo zawiła, ona nie wymaga wielkiego skupiania się, to jest prosta historyjka, ją się śledzi poprzez słuchanie monologów Henry'ego albo też odnajdywanie klasycznie, jak, bo tu jest taki element symulatorów chodzenia, czyli odnajdowanie kartek z dziennika, bo przecież każdy zapisuje swoje przemyślenia, rozpieprza je potem po całym domu, a tu jebnę tu, a tu jebnę tam w kuchni, pod kiblem jeszcze. I to tutaj też jest. No i gra się to, to bardzo fajnie, muzyka jest, jest, jest bardzo spoko, gra jest też całkiem ładna, to jest znowu taka uproszczona grafika, zresztą tak jak w Glyfie, o którym mówiłem wcześniej. Wygląda fajnie, gra się bardzo przyjemnie i w sumie to było takie małe zaskoczenie moje, bo ta gra mnie wciągnęła, ona nie jest długa, to jest jakieś cztery godziny, natomiast yy, potem jak, jak miałem jakiś problem z jakąś zagadką, to potem siedziałem faktycznie yy, w domu, jakie seriale oglądałem, czy, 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 czy w pracy siedziałem tak, kurde, A jakbym tego klucza se tak ułożył teraz? I, i fajne to było, fajne to było, polecam sprawdzić. Szkoda, bo tak też myślałem o tym i to na swoim blogu o tym pisałem też, że historia Livingstone'a, tego prawdziwego, ona mogłaby być fajną bazą na grę typu Uncharted. Wiesz, że tam faktycznie szukasz tego źródła Nilu, nie? Tam, tam przez, podróżujesz przez tą Afrykę.
Mhm.
No to by było super i, i autentycznie chciałbym to zobaczyć i tak poznać tą historię. E, natomiast pod, pod tym względem e, doktor Livingstone I Presume też ma pewną wartość, bo to jest ten typ gry, który potrafi zachęcić do pogooglowania, do poszukania informacji o faktycznych wydarzeniach, o, o faktycznych postaciach, no bo przyznam, że o Davidzie Livingstonie, mimo że on jest jako odkrywca stosunkowo sławny, no ten cytat ponoć jest bardzo sławny, ja do nim, do, o nim jeszcze dwa tygodnie temu nie słyszałem, dopiero jak zagrałem w doktora Livingstone'a, to tak stwierdziłem,
Ja, ja też nie.
A, a teraz,
pogoogluję.
Natomiast muszę przyznać, tak,
teraz jesteś ekspertem.
tak cię muszę, muszę cię, Konrad, pochwalić, bo faktycznie e, ten wstęp zrobiłeś bardzo ładny, bardzo się przygotowałeś do tematu.
To jak najbardziej.
I, i tak mówię całkowicie poważnie, bez, bez, bez żadnej krzty, wiesz, złośliwości.
To, to widzisz, widzisz. No nie, wiesz, to, to też nie tak, że to robiłem specjalnie pod podcast, tylko autentycznie gra mnie zachęciła do tego, żeby sprawdzić, kim był ten Livingstone, kim był ten Henry Morton Stanley i jak to się ma do faktycznych wydarzeń. No, szkoda, że to jest tak oderwane od tego, ale, ale i tak sama gra w sobie jest, jest, jest bardzo fajna i, i, i warto po nią, myślę, sięgnąć.
Czyli polecasz.
No tak, jeżeli lubicie, lubicie łamigłówki, escape roomy, ale też nie, może, to też ważne, jeżeli nie poszukujecie jakichś niesamowicie wymagających zagadek, jak na przykład w The Witness, to doktor Livingstone, I Presume jest, jest taką fajną grą na dwa trzy wieczory, żeby usiąść, troszkę wytężyć te szare komórki i po prostu spędzić miło czas.
A jakie jest wasze zdanie na temat omawianej przez nas gry? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na Twitterze lub poprzez adres e-mail. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy!